Witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy teraz zadanie jeden dwadzieścia trzy. Mamy do rozwiązania trzy równania. W podpunkcie A jest to takie równanie x do trzeciej dodać sześć x kwadrat, dodać pięć x minus dwanaście to się równa zero. Dziedziną tego równania jest oczywiście zbiór liczb rzeczywistych. No i to równanie ma taką postać, że pewien wielomian, tutaj po lewej stronie, jakiś wielomian w od x, ma przyjąć wartość zero, czyli my szukamy jego pierwiastków, miejsc zerowych tego wielomianu. Ponieważ jego wszystkie współczynniki są liczbami całkowitymi, no to możemy skorzystać z twierdzenia o wymiernych pierwiastkach wielomianu o współczynnikach całkowitych. W takim razie szukamy dzielników wyrazu wolnego tej liczby minus dwanaście, no i dzielników współczynnika przy najwyższej potędze, ale to jest jeden, wobec tego wystarczą tutaj dzielniki minus dwanaście, bo pierwiastki wymierne tutaj będą musiały być liczbami całkowitymi. No i teraz tutaj możemy wpisać plus minus jeden, plus albo minus dwa, plus albo minus trzy, plus albo minus cztery, następnie plus albo minus sześć, no i plus albo minus dwanaście. To są wszystkie dzielniki dodatnie i ujemne tej liczby minus dwanaście. No to sprawdzamy po kolei. Na przykład w od jeden, tak najprościej będzie. jeden do trzeciej to jest jeden, sześć razy jeden do drugiej to jest sześć, pięć razy jeden dodać pięć, no i minus dwanaście, no to akurat wychodzi rzeczywiście zero. Jak znaleźliśmy jakiś pierwiastek tego wielomianu, no to z twierdzenia Bezuta wynika, że ten wielomian w od x jest podzielny, czyli bez reszty, reszta wynosi zero, przez taki dwumian x odjąć, no i ten pierwiastek, czyli x odjąć jeden. No to teraz podzielimy sobie ten wielomian przez ten dwumian. Tutaj spisuję jego współczynniki jeden, sześć, pięć, minus dwanaście w formie tabelki. No i wpisuję również ten pierwiastek jeden, który zeruje ten wielomian W i ten dwumian P. Jedynkę przepisuję na dole. jeden razy jeden to jeden, dodać sześć to siedem. jeden razy siedem to siedem, dodać pięć to dwanaście. jeden razy dwanaście to dwanaście, dodać minus dwanaście to zero. To zero na końcu jest właśnie resztą z dzielenia, no i rzeczywiście, skoro reszta wynosi zero, jest ten w od x podzielny przez p od x. W takim razie możemy zapisać ten wielomian w w postaci iloczynowej i nasze równanie wtedy przyjmie taką postać x minus jeden razy, tutaj mamy współczynniki ilorazu, x kwadrat dodać siedem x dodać dwanaście, to się równa zero. Jeśli iloczyn równa się zero, no to któryś czynnik musi się równać zero, albo x minus jeden, albo ten tutaj kwadratowy trójmian musi być równy zero. Z tego pierwszego równania otrzymujemy jeden. To nas nie dziwi, bośmy już sprawdzili, że jedynka jest pierwiastkiem tego wielomianu.
Natomiast następne pierwiastki rozwiązania otrzymamy tutaj. No i możemy to obliczyć przy pomocy delty czterdzieści dziewięć odjąć cztery razy dwanaście, czterdzieści osiem to jest jeden. Pierwiastek z delty będzie też równy jeden. No to obliczamy pierwiastki. X jeden to się równa minus siedem, minus jeden nad dwa razy jeden, czyli dwa, to jest minus osiem nad dwa, czyli minus cztery. No i x dwa to będzie minus siedem dodać jeden nad dwa, minus sześć nad dwa, czyli minus trzy. No, wszystkie te liczby, które tutaj otrzymaliśmy, należą do dziedziny, która była zbiorem liczb rzeczywistych, więc mamy trzy rozwiązania danego równania. Weźmy sobie teraz podpunkt B. Tutaj jest takie równanie zadane. X do trzeciej dodać x kwadrat, odjąć osiem x, odjąć sześć, to się równa zero. Oczywiście dziedzina jest znowu zbiorem liczb rzeczywistych. No i cóż, no tu grupowanie wyrazów się nie uda, wzory skróconego mnożenia, wyłączanie przed nawias, to wszystko nie, nie da nam dobrego efektu. Musimy właśnie użyć tego samego sposobu, co w podpunkcie A. No ponieważ przy najwyższej potędze mamy akurat współczynnik równy jeden, więc znowu będziemy szukali samych całkowitych pierwiastków tego wielomianu. One będą dzielnikami wyrazu wolnego, czyli minus szóstki. Dzielniki minus szóstki to są takie liczby plus minus jeden, plus minus dwa, plus minus trzy albo plus minus sześć. Jest ich osiem, osiem tych dzielników. Oznaczymy sobie tutaj ten wielomian po lewej stronie równania przez w od x. Szukamy jakiegoś jego pierwiastka, no bo mamy równanie w od x to się równa zero. Sprawdźmy może jedynkę, to jest najprostsza sprawa. jeden do trzeciej to jest jeden, jeden do drugiej to jest jeden, minus osiem razy jeden to osiem, minus sześć, no nie uda się, to jest minus dwanaście, czyli, czyli jedynka już nie jest tutaj pierwiastkiem. Sprawdźmy taką liczbę jak minus trzy. Minus trzy do trzeciej to będzie minus dwadzieścia siedem, minus trzy do drugiej to będzie dziewięć, minus osiem razy minus trzy to będzie plus dwadzieścia cztery, no i jeszcze minus sześć. No i tutaj widzimy, że mamy minus trzydzieści trzy plus trzydzieści trzy i udało się, to jest równe zero. W takim razie, zgodnie z twierdzeniem Bezuta, nasz wielomian w od x będzie podzielny przez taki dwumian p od x, to jest x odjąć ta minus trójka, czyli tak naprawdę x dodać trzy. No to jak jest podzielny, to podzielimy go i tutaj spisuję jego współczynniki. Tworzę taką tabelkę i stosuję schemat Hornera. Tutaj wpisujemy ten pierwiastek, no i dzielimy. Tutaj jedynkę sobie przepisujemy. Minus trzy razy jeden to minus trzy, dodać jeden to minus dwa, minus trzy razy minus dwa to jest sześć, dodać minus osiem jest minus dwa, minus trzy razy minus dwa to jest sześć, dodać minus sześć jest zero. Reszta wyszła zero.
Wszystko się zgadza. Zapisujemy nasz wielomian w postaci iloczynowej, no i całe równanie przyjmie taką postać. X plus trzy razy. Tutaj mamy współczynniki ilorazu. X kwadrat minus dwa x minus dwa to się równa zero. No ale iloczyn równa się zero, jak któryś z czynników będzie równy zero. Tutaj otrzymujemy momentalnie ten pierwiastek, który już znaleźliśmy tak naprawdę. Jest w dziedzinie. Natomiast druga możliwość jest taka, że x kwadrat minus dwa x minus dwa będzie się równało zero. W takim razie obliczamy deltę. Minus dwa do kwadratu to jest cztery. Odjąć cztery razy jeden razy minus dwa, czyli plus osiem. No to mamy dwanaście. Pierwiastek z delty to będzie pierwiastek z cztery razy trzy. Pierwiastek z czterech to jest dwa, czyli mamy dwa pierwiastki z trzech. W takim razie obliczmy x jeden to się równa minus b, czyli dwa, odjąć pierwiastek z delty nad dwa a, czyli dwa razy jeden. No i dzielimy każde przez dwa, czyli mamy jeden odjąć pierwiastek z trzech. x dwa to będzie minus b plus pierwiastek z delty nad dwa a. No podzielimy przez dwa wszystko, to będziemy mieli jeden plus pierwiastek z trzech. Oczywiście obie liczby należą do dziedziny, no bo dziedzina jest zbiorem liczb rzeczywistych, no i to równanie ma trzy rozwiązania. W takim razie pozostał nam tylko ostatni podpunkt C, trzy x do trzeciej dodać x kwadrat, dodać cztery x, odjąć cztery, to się równa zero. Tutaj również dziedzina jest zbiorem liczb rzeczywistych. No to możemy teraz spróbować znowu znaleźć jakieś pierwiastki wymierne. Tym razem to będą już mogły być ułamki, takie niecałkowite liczby, dlatego że tutaj mamy liczbę trzy. Weźmy sobie tak, dzielniki wyrazu wolnego minus czwórki to są takie liczby jak plus, minus jeden, plus, minus dwa albo plus, minus cztery. Natomiast dzielniki współczynnika przy najwyższej potędze, czyli liczby trzy, to będą plus, minus jeden albo plus, minus trzy. No i teraz te ułamki, czy też liczby wymierne, które mogą ewentualnie być pierwiastkami tego wielomianu, tutaj oznaczę go przez w od x, no bo mamy równanie w od x równa się zero, czyli szukamy pierwiastków wielomianu w. No te liczby wymierne będą mogły należeć do takiego zbioru. Kombinujemy tutaj licznik z tego pierwszego zbioru i mianownik z tego drugiego. No i wszystkie możliwe jakieś kombinacje. jeden nad jeden, no to będzie plus minus jeden. jeden nad trzy, no to będzie plus minus jedna trzecia. Następnie dwa nad jeden będzie plus minus dwa. dwa nad trzy, no to będzie plus minus dwie trzecie. Potem cztery nad jeden, więc będzie plus albo minus cztery. No i jeszcze cztery nad trzy będzie plus minus cztery trzecie. No jest tego trochę. sześć razy dwa, dwanaście liczb. No i to takie ułamki, więc nie najłatwiejsze do sprawdzenia.
Tutaj można krócej lub dłużej trafiać i, i, i próbować. Ja już jakoś tutaj sobie wcześniej sprawdziłem, że no tym właściwym pierwiastkiem jest dwie trzecie. Tutaj tylko zapiszę to sprawdzenie, że rzeczywiście to będzie ta liczba. dwie trzecie do potęgi trzeciej, no to jest osiem dwudziestych siódmych, czyli mamy trzy razy osiem dwudziestych siódmych. Dodać dwie trzecie do drugiej to będzie cztery dziewiąte, plus cztery razy dwie trzecie, no to będzie osiem trzecich i minus cztery. Sprawdźmy, ile to jest. Tutaj skracamy przez trzy. Mamy osiem dziewiątych. Jak dodamy cztery dziewiąte, no to jest dwanaście dziewiątych. Resztę przepisuję. Tutaj można skrócić przez trzy. Mamy cztery trzecie. Jak dodamy do ośmiu trzecich, mamy dwanaście trzecich. No to są cztery całe. Odejmujemy cztery i to się równa zero. No wszystko się zgadza, jest pierwiastek. W takim razie ten nasz wielomian W będzie podzielny przez taki dwumian P od x, to jest x odjąć właśnie ten pierwiastek dwie trzecie. No to trzeba będzie go podzielić przez ten dwumian P. Spisuję jego współczynniki. On miał takie współczynniki trzy, jeden, cztery i minus cztery. O, tutaj podjedziemy wyżej, jest trzy, jeden, cztery, minus cztery, więc takie właśnie współczynniki tutaj spisuję. Tworzymy sobie tabelkę do schematu Hornera. Tutaj z przodu wpisujemy ten pierwiastek równy dwie trzecie. No i dzielimy. Przepisuję trójkę. dwie trzecie razy trzy to będzie dwa, dodać jeden to trzy. dwie trzecie razy trzy to będzie dwa, dodać cztery to jest sześć. dwie trzecie razy sześć to będzie cztery, dodać minus cztery to będzie zero. No, reszta wyszła zero. Możemy zapisać postać iloczynową wielomianu W. X minus dwie trzecie razy trzy x kwadrat dodać trzy x dodać sześć. No i to wszystko ma się równać zero. Takie jest nasze równanie. Jeśli iloczyn ma się równać zero, to któryś z czynników będzie równy zero. Piszemy tak, lub trzy x kwadrat plus trzy x dodać sześć to się równa zero. No, na początku otrzymujemy dwie trzecie, które już mieliśmy przed chwilą. Oczywiście jest w dziedzinie i jest rozwiązaniem tego równania, a jeżeli chodzi o to równanie kwadratowe, to najpierw sobie uprościmy wszystko przez trzy, żeby było łatwiej wykonywać obliczenia. No i obliczymy deltę. Delta to będzie jeden do kwadratu, czyli jeden minus cztery razy dwa, czyli osiem. No widzimy, że delta jest ujemna. To nam nie daje żadnych następnych rozwiązań, więc to równanie w podpunkcie C ma tylko jedno rozwiązanie. I zadanie całe jest zakończone.